Skiny Dorami. Tutaj mamy pierwszą kostkę. Cube. Tutaj mamy shipa Doramiego. Tutaj mamy piłkę, co kiedyś miał, a to jest ta, co teraz ma. To jest jego UFO. Jego wave. Tutaj jest jego robocik. I jego spider. No to tyle. A i gdybyście się zastanawiali, no to używa właśnie tego i używa tego. Lub tego za 15 koła. A to jest za 7 koła. Więc zależy. No i tu mam postacie moje, które odblokowałem. No to elo.